A dzisiaj rozpoczyna się rok kościelny od Adwentu. Adventus po łacinie znaczy przyjście. Oczekujemy na przyjście Pana. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, trzydziestego czerwca, grupa około setki młodych ludzi na granicy stanu Nowy Jork bawiła się na dyskotece. Nagle miejsce, gdzie się bawili młodzi ludzie, napełniło się dymem i płomieniami. W ciągu kilku minut dwudziestu czterech młodych ludzi zginęło albo w płomieniach, albo stratowanych, kiedy wszyscy się cisnęli do wyjścia. Według relacji oficera tamtejszej policji, kierownik zespołu muzycznego prosił nawet przez mikrofon tańczących, aby opuszczali salę, bo poczuł swąd dymu, że mu jest jakieś niebezpieczeństwo, ale nikt z bawiących się młodych ludzi nawet nie wziął tego na serio. Dopiero gdy ukazały się płomienie, pożar zaczął się szybko rozprzestrzeniać, powstała panika i trzydzieści czterech, dwudziestu czterech młodych ludzi zakończyło swoje życie. Drodzy bracia, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus kieruje do nas również poważne ostrzeżenie. Przypomina o końcu świata i czekającym każdego z nas sądzie ostatecznym. Chrystus porównuje swoje powtórne przyjście do tego potopu, który przyszedł na świat, a ludzie nie spodziewali się, tylko jeden, Noe, wziął poważnie ostrzeżenia. Ludzie grzeszyli, w ogóle nie przejmowali się niczym, chociaż ich Noe ostrzegał, bo miał objawienie, że wytępi ten naród, który nie chce go słuchać.
I dlatego zbudował arkę i kiedy przyszła ta niesamowita ulewa, w tej arce jego rodzina i on zostali przy życiu, a wszyscy poza tym zginęli. Czuwajcie, mówi do nas już dzisiaj także Pan Jezus, bo nie znacie dnia ani godziny, kiedy Syn Człowieczy przyjdzie. I dodaje, wy także bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Szkocki teolog bardzo pięknie napisał porównanie przemawiające, mianowicie, że Lucyfer w piekle przygotowuje swoich młodych diabłów na swoją pracę nad duszami ludzkimi. I pyta pierwszego z nich, jak ty chcesz swoją pracę wykonywać, żeby ludzi do zła prowadzić? Ja wszystkim będę udowadniał, że Boga nie ma. Do drugiego, a ty w jaki sposób chcesz zachęcić do tego, żeby ludzie nie służyli Bogu? A ja będę trochę inaczej, mianowicie ja powiem, że piekła nie ma. Że piekła nie ma. Nie martwcie się, ludzie. To jest wszystko kłamstwo, tego na pewno nie ma. Dobrze, synu. A jeszcze pyta trzeciego, a ty? A ja będę mówił ludziom, tylko się nie śpieszcie. Macie czas na wszystko. Nie martwcie się o nic. Życie macie pod dostatkiem. I dlatego nie przejmujcie się niczym. I wtedy Lucyfer był najbardziej zadowolony. Ktoś powiedział, że najbardziej niebezpieczny dla nas czas w życiu rozpoczyna się wtedy, gdy uczymy się słowa jutro.
Jutro zacznę uczciwie pracować, jutro zacznę się uczyć, jutro będę naprawiał to czy tamto. Jutro. Od tego dnia zaczynamy odkładać swoje nawet najważniejsze sprawy. I od tego momentu zaczynamy żyć i działać tak, jakbyśmy mieli nieskończoną ilość czasu. Weźmy sobie do serca to, co mówi Pan dzisiaj i nie odkładajmy najważniejszych spraw naszego życia na jutro, na potem. Gdyby ci współcześni ludzie Noemu nie odłożyli tego na potem, byliby żyli. Ile razy śmierć przychodzi niespodziewanie. Powiedz, no przecież Pan Bóg, jeśli nas kocha, to przynajmniej pięć minut nam da przygotowania do śmierci. Choćby tylko żal za grzechy. A czasem nie da rady nawet i pięciu minut. Jedzie samochód, nagle trzask, prask i dziesiątki osób nie żyje. Nawet ten, który jakoś przeżył, to powiedział, że w tym czasie nie można było nawet o niczym pomyśleć. To jest moment. Warto zastanowić się nad sobą w tę pierwszą niedzielę Adwentu i zadać sobie pytanie, czy ja nie jestem takim człowiekiem, który odkłada najważniejsze sprawy w czasie mego życia na jutro, myśląc, że mam jeszcze wiele czasu. Nawet niektórzy spowiedź odkładają. Niektórzy odkładają praktyki religijne. Jeszcze mam czas. Ja jeszcze wrócę do Boga. Ja jeszcze się zacznę modlić. Ja jeszcze zacznę chodzić do kościoła. Ja jeszcze pójdę do spowiedzi, ale nie teraz. Patrzmy, ilu lekceważy tak szczególnie młodych ludzi. A ilu ludzi młodych odchodzi. Popatrzmy, ilu jest szaleńców na motorach. Popatrzmy się, jak jedzie chłopak z dyskoteki i pięcioro jeszcze kolegów, koleżanek.
A wtedy dopiero chce pokazać, jaki to z niego jeździec. I ni stąd, ni zowąd pada w drzewo. Ile takich wypadków, ile różnego innego rodzaju, ile przez choroby nie możemy odkładać swojego nawrócenia, swojej przemiany. Powiecie, no po co już tak często do kościoła chodzić? Po co znowu ten adwent? Przecież to już wszystko znamy. A popatrzcie, ilu myślało, że jeszcze w tym adwencie przeżyje czas oczekiwania na przyjście Pana i tylko już czeka na Boże Narodzenie. A Pan Bóg mu już nie pozwolił dalej żyć, albowiem przychodzi często niespodziewanie. Bo wyobraźmy sobie, gdyby każdy wiedział, kiedy umrze, to by dopiero był straszny bałagan na świecie. Gdyby wiedział, kiedy umrze, to ostatnie pięć minut jeszcze Panu Bogu, a przedtem jeszcze by chciał sobie jakiegoś grzechu. I dlatego Pan Jezus, który bardzo kocha, ale każdemu daje wolną wolę. Ja nie chcę niewolników, mówi Pan Jezus. On chce ludzi wolnych. Ja nie chcę, żebyś ty czuł się zmuszony, że musisz do kościoła iść i wstawać zamiast dzisiaj sobie spokojnie pospać dłużej. Ja chcę, żebyś ty wewnętrznie był przekonany, że czynisz to nie przymuszony, ale wolny, bo chcesz życiem swoim okazać, że chcesz otrzymać dobra większe niż te na ziemi, bo one wszystkie są złudne. Nie na darmo jeden z królów nawet powiedział, żeby jak umrze, to potem po śmierci proszę moją jedną rękę wyciągnąć poza trumnę, żeby widać było, ja nic ze sobą nie zabrałem. Ta ręka, żeby była pusta. Tak, my nic nie weźmiemy ze sobą po śmierci. Tak się nieraz zaganiamy. Tak strasznie jesteśmy napa- napaleni, żeby jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze tego. A nic ze sobą nie weźmiemy. Za nami tylko pójdą dobre czyny. I dlatego czas Adwentu jest po to, żeby się przygotować na ten ważny moment.
Zastanowić się warto w tę pierwszą niedzielę Adwentu i zadać sobie pytanie, czy ja jestem takim człowiekiem, który odkłada najważniejsze sprawy w swoim życiu na jutro, myśląc, że będę miał jeszcze wiele czasu. To właśnie jest taki czas. Czas modlitwy, czas czuwania. Powiecie, co mi modlitwa daje? Wydawałoby się, że nic. To jest tak jak samochód. Zobaczyłeś, ale widzisz, że jest mało powietrza, ale jedziesz. Nie chciało ci się albo nie miałeś do tego luftplompy, jak to mówią. Daleko nie ujedziesz. Auto musi być sprawne. Tak samo i my powinniśmy być przygotowani, żeby gdy Pan przyjdzie, żeby wszystkie nasze zmysły, żeby nasza dusza, żeby nasze ciało było przygotowane do tego, aby gdy Pan przyjdzie, powie: pójdźcie błogosławieni do królestwa, które wam przygotowały, przygotowałem od zarania świata. Amen.